To tylko przypuszczenia. Skąd pan wie, że panna Dorlak była w domu w chwili zabójstwa? Bo się tam zakradła. Skąd ta pewność? Kto ją widział? Kto otworzył drzwi? Wiemy, że owej nocy Yvette Dorlak była w pana domu. Kto panu to powiedział? Kim jest ten mężczyzna? Ojcem. Czyim ojcem? Dziecka mojej małej. To jego zdjęcie. Oskarżyli go o zbrodnię. Tak. Zabił żonę. Daj przeczytać. Musiało się tak skończyć. Żyli jak pies z kotem. Jej matka go oskarżyła. Ta stara jędza? Może to nieprawda? Sam przyznał się do winy. Matko boska, jak to możliwe? Oszalał ze złości? Złapał ją za szyję i udusił? Piszą, że dźgnął sztyletem. Został zatrzymany. Dostanie wysoki wyrok, bo ofiara to jego żona. I w dodatku była w ciąży. Moja mała nie może się o tym dowiedzieć. Nie może. Proszę zrozumieć. Nie mogę powiedzieć. Na pewno nikt jej nie wpuścił do mojego domu. Oczywiście, że nie. Zakradła się przez ogród. Ktoś ją widział. Ktoś, kto złoży zeznania i ją zidentyfikuje. Dlatego niech pan przestanie ją kryć. Proszę powiedzieć, jaką rolę odegrała ta francuska w zabójstwie pana żony. I gdzie ona jest? Taka wiadomość tuż po porodzie mogłaby jej zaszkodzić. Myślisz? Zerwała z tym człowiekiem. Nic już ich nie łączy. Ona wciąż go kocha i załamałaby się, że oskarżyli go o zabójstwo. Nie może się dowiedzieć. Ella no puede enterarse de lo que pasa, entiéndelo. Hay que Hay que desaparecerlo. Sí, tienes razón. ¡Vete ¿Dónde? ¿Dónde? Vamos Pero corre. Corre, Lala. Co chcesz zrobić? Tę część zaraz spalę. Resztę wyrzuć do śmieci. Na sam spód, żeby nikt nie znalazł. Do tego kubła? Oby tego nie znalazła. Ktoś mógł to przeczytać, ale nikt nie wie, kim jest jej mąż. Michaelo? Gdzie jest dzisiejsza gazeta? I co, doktorze? Proszę usiąść. Spodziewa się pani dziecka. To dlaczego poprzedni test był negatywny? Niektóre testy bywają zawodne, ale tamten zrobiono w laboratorium. Pamiętam. Dali pani wynik od razu? Nie, po pewnym czasie. Przykro mi. Nie wiem, co się stało. Pewnie popełnili błąd. Pomylili moje wyniki z wynikami innej osoby. Jestem szczęśliwa. Tak pragnęłam dziecka. Wtedy byłam bardzo zawiedziona. Moje gratulacje, pani Martinez. Proszę przyjść za miesiąc. Gratulacje dla męża. Dziękuję. Biegnę mu powiedzieć. Do zobaczenia. Edit? Sprawdź, czy Julieta Martinez przeprowadzała test ciążowy tego samego dnia co Viviana San Roman. Powie nam pan, gdzie się znajduje jego przyjaciółka? Nie mam już nic do powiedzenia. Proszę. Dwóch policjantów pilnuje mieszkania tej francuski. Jak tylko się pojawi, zostanie zatrzymana. Słyszy pan? Doskonale. Bardzo pan chce zostać skazany za zabójstwo żony. Czekam na adwokata. Prześlemy go sędzia Velarde Zajmie się moją obroną. Współpracując z nami, zaoszczędziłby pan sobie kłopotów. Szukamy tej kobiety. Jej mieszkanie jest pilnowane bez przerwy. I Wettdorlack nam nie umknie. Szukajcie. Może ją znajdziecie. Dlaczego macie takie przestraszone miny? Ukrywacie coś? Czy zobaczyłyście ducha? Ukrywamy coś? Nie. Proszę usiąść. Zje pan owoc? Te nie, te są lepsze. To, które mogę zjeść? Nie zauważyłam, że to dzisiejsza gazeta i wytarłam nią szyby. A resztę zużyłam na podpałkę. Właśnie. I stąd to przerażenie? Zmartwiłam się, bo mógł pan jej nie przeczytać. Owszem. I chciałem dać ją Lili. Wobec tego wezmę książkę. W gazetach pełno złych wieści. W samą porę, gdyby dał jej gazetę, padłaby z wrażenia i musiałaby opowiedzieć leopardowi całą historię. A ona pewnie nie chce za żadne skarby. On nie wie, kim jesteśmy i co się stało. Zaprosiłam pana, bo nie mam czasu do stracenia. Zna pan fakty. Niestety tak. To przykra sprawa. Już wskazałam mordercę. Chcę, żeby pan zajął się tą sprawą. Najpierw proszę się upewnić, czy został zatrzymany. Dobrze? Proszę zrobić wszystko, żeby nie wyszedł za kaucją. Będę się domagał najwyższego wymiaru kary przewidzianej za takie przestępstwo. Proszę pamiętać o tym, co czyni tę zbrodnię jeszcze bardziej przerażającą. Oczy? Moja córka spodziewała się dziecka. Chodzi więc o podwójne morderstwo. Proszę to wykorzystać. Juan Miguel ma zgnić w więzieniu.